Przedsiębiorstwa, zarówno małe, duże, jak i średnie przedsiębiorstwa z regionu, jak i z całej Polski mogą dostać pieniądze z programu operacyjnego Innowacyjny Rozwój. Jest to program operacyjny, który będzie teraz wdrażany w latach dwa tysiące czternastym dwudziestym. Jest na etapie zatwierdzania przez Komisję Europejską, więc sądzę, że już na etapie najbliższych trzech, czterech miesięcy pod koniec tego zatwierdzenia będziemy mieli pewność dokładnie na jakie działania, ale już kierunkowo decyzje zostały podjęte, także wiadomo, że na innowacje, na inteligentne specjalizacje, na współpracę badawczo-naukową i na wdrażanie wynalazków będzie, będzie dużo pieniędzy. Mamy tutaj zupełnie nowe podejście, to znaczy chcemy nie tylko namawiać firmy do współpracy z instytucjami naukowymi, nie tylko muszą być to szkoły wyższe, ale też instytucje otoczenia biznesu o charakterze naukowym, ale także mamy specyficzne dotacje na wspieranie firm, które chcą budować u siebie takie małe centra badawczo-rozwojowe, bądź nawet duże centra badawczo-rozwojowe, tak żeby one badały w ramach swoich własnych możliwości. Tutaj region jest regionem trudnym, jeżeli chodzi o dostęp infrastrukturalny, a także regionem, który wymaga bardzo dużo pracy pod względem dopasowania kompetencji osób pracujących do zapotrzebowania nowoczesnych firm. I tutaj będziemy robić dwa konkretne działania, które sądzę, że radykalnie zmienią sytuację. To znaczy z jednej strony dopasowywać dofinansowania tak, żeby przyciągać tutaj więcej firm, bo dostaną więcej tutaj, a z drugiej strony będziemy takim dużym projektem systemowym Ministerstwa Gospodarki, mam nadzieję, że we współpracy z marszałkiem, tutaj będziemy namawiać marszałka do tej współpracy, będziemy dopasowywać system uczenia młodzieży do tego, co jest potrzebne tutaj firmom, tak żeby młodzież nie musiała wyjeżdżać.
Przedsiębiorca, który ulokuje swoją działalność na terenie strefy, może skorzystać ze zwolnień podatkowych. W tej chwili mała firma, która zainwestowałaby na terenie Dolnego Śląska w ramach strefy, mogłaby uzyskać nawet sześćdziesiąt procent zwolnienia z podatku dochodowego, sześćdziesiąt procent wydatków, jakie poniesie na swoją inwestycję, czyli dużo. Od pierwszego lipca to będzie niestety o piętnaście procent mniej. No, oprócz e, tych korzyści finansowych, e, firma, która działa w strefie, e, ma też po pierwsze dostęp do infrastruktury, bo zazwyczaj nasze tereny są zaopatrzone w niezbędne media i też dostępne transportowo, choć oczywiście nie zawsze jest to dostęp idealny. E, Mogą liczyć na współpracę też z innymi firmami strefowymi, no i przede wszystkim na pomoc naszej spółki Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park, czy to w zakresie szkoleń, czy współpracy z mediami, z gestorami mediów, czy wreszcie dostosowania szkolnictwa zawodowego do potrzeb przedsiębiorców. Jeżeli ktoś planuje inwestycje, wie, co chce zrobić, w jakim obszarze zainwestować, No to wystarczy, że zgłosi się do nas i wtedy przeanalizujemy dokładnie, czy ta, ten zakres działalności mieści się w tym, co może być na terenie strefy realizowane. Jeżeli tak, to wtedy przedsiębiorca składa list intencyjny, w którym deklaruje, że chce zainwestować na przykład w Polanicy czy w, Now-, w, w Kudowie, chce utworzyć konkretną liczbę miejsc pracy, ponieść nakłady na pewnym poziomie. No i wtedy my rozpoczynamy całą procedurę, jest ogłoszenie, są rokowania. Cała procedura zajmuje mniej więcej czterdzieści jeden do czterdziestu dwóch dni, więc naprawdę jest to proces dosyć szybki. Mamy tutaj pięć podstref, w pięciu miejscach nasza lokalizacja. W tej chwili działa tutaj osiem firm. Bardzo byśmy chcieli, żeby pojawiły się kolejne. W tej chwili prowadzimy rozmowy z jednym z inwestorów. Mamy nadzieję, że, że dołączy do grona tych, którzy już na terenie strefy tutaj są. Natomiast problemem jest jednak ciągle dostępność transportowa tego terenu.
Jest to praktycznie nowa edycja pomocy ze środków Unii Europejskiej i praktycznie każde informacje, które spływają do nas, do przedsiębiorców, dają nam możliwość jakiegoś, jakiejś analizy i możliwości skorzystania z tej formy pomocowej. Podstawowym problemem przedsiębiorców to jest infrastruktura drogowa. Przede wszystkim połączenie z autostradami, z Wrocławiem, takim centralnym ośrodkiem Dolnego Śląska i podróż, która z Kłodzka trwa półtorej do godziny czterdziestu minut, jest naprawdę dużym takim obciążeniem dla nas, zajmujących nam wiele, wiele czasu, a moglibyśmy to spożytkować na potrzeby produkcji i rozwoju naszych firm.
Ewidentnie jest to obszar o najsłabszej dostępności komunikacyjnej w regionie, które naturalnie trzeba wzmocnić. Aczkolwiek nie nastawiałbym się tylko na infrastrukturę drogową. Musimy mówić o infrastrukturze kolejowej, równolegle do infrastruktury drogowej i na wszystkich, o wszystkich działaniach tak naprawdę. I na poziomie krajowym, i na poziomie wojewódzkim. Zjawiska demograficzne tutaj są bardzo negatywne, więc młodzi ludzie z tego obszaru jednak uciekają, co obserwujemy, co oczywiście osłabia potencjał, co oczywiście osłabia moc sprawczą realizacji infrastruktury, więc to jedno z drugim się zazębia. Ewidentnie sieć infrastruktury technicznej, jak kanalizacyjna, wodociągowa, również jest dość zaniechana, co też sprawia trudny teren górzysty.
No i wydaje się, że infrastruktura teleinformatyczna, o której dość, dość jak mantrę powtarzam, że jest bardzo, bardzo, bardzo istotna i trzeba na nią też patrzeć.
Tutaj dużo było mówione, powiedziane o kastrach, czyli o współdziałaniu, czyli w różnych firm i tworzeniu jednego produktu, czy turystycznego, czy w innej, w innej dziedzinie. I też tu już mamy też do, co do tego plany. Nieformalnie mam, jesteśmy związani tutaj atrakcjami turystycznymi, czyli Kopalnia Złota, spływy pontonowe Przełomem Bardzkim, czy Twierdza Kłodzka i nasza taka Zamek Książ. I myślimy zrobić jeden wspólny bilet, który będzie można kupować w całym kraju.
Przede wszystkim można tutaj się dowiedzieć ciekawych informacji na temat infrastruktury. Wiadomo, że to, co możemy sami we własnym zakresie zrobić, to robimy, czyli zdobywanie turystów z, nie tylko z kraju, ale też z zagranicy. Ale żeby do nas mogli przyjechać, muszą być drogi, to co właśnie dzisiaj było poruszane. Niesamowicie ruszyła nam turystyka, jeżeli chodzi o teren Małopolski, kiedy została uruchomiona autostrada. Wtedy po raz pierwszy mieliśmy pierwsze autokary, które przyjeżdżały z Krakowa i z okolic Krakowa. Ważne są to informacje, są to rzeczy, na które my sami nie mamy wpływu. I tutaj na takim spotkaniu dowiadujemy się, że są osoby, które o tym myślą, które zdają sobie sprawę, że region mógł się rozwijać, to nie tylko przedsiębiorcy, którzy parają się z takimi problemami, ale to też cała ta infrastruktura towarzysząca, czyli drogi, czyli komunikacja i to jest bardzo istotne. I cieszy to, że jednak są lobba, które naciskają ludzi kompetentnych, którzy mogą na to wpłynąć. I no to jest dobra wiadomość.
Ja reprezentuję instytucję Agencję Rozwoju Regionalnego Agroreg z Nowej Rudy, która statutowo pomaga przedsiębiorcom. No i tutaj muszę powiedzieć, że w nowej perspektywie no, trzeba zapomnieć już o dotacjach, bo to już jest chyba trzeci okres programowania. Teraz będą obowiązywały tak zwane zwrotne instrumenty wsparcia, a będą to pożyczki albo wejścia udziałowe w nowe projekty. Takie jest spojrzenie Unii, także załóżmy, no, ta zasada zwrotności opiera się na tym, że te pieniądze wracają i z powrotem są przeznaczane dla przedsiębiorców na projekty, które sobie dadzą radę na rynku. No i teraz to jest temat, jak rozumie się innowacje, jakie są warunki do wdrażania nowych technologii, bo to jest przestrzeń, która będzie dawała przewagę w konkursach, które swego rodzaju występują. Natomiast to zarząd województwa zdecyduje, na jakich obszarach problemowych, bo takie obszary też będą prawdopodobnie wyznaczone, będą i w jakim zakresie i dla kogo będą dostępne dotacje.
Prawdopodobnie będą to prestarterzy, czyli ci, którzy chcą zostać przedsiębiorcami albo są w tej pierwszej fazie rozwoju, czyli wymagają takiego wsparcia, żeby na rynku zaistnieć.
O obwodnicy Kłodzka wspomnieliśmy już, czekamy, rozumiem, że jest wyłoniony wykonawca, czy będzie wyłaniany wykonawca w najbliższym czasie? Bardzo byśmy chcieli też wiedzieć, kiedy rozpoczną się prace, żebyśmy zobaczyli je naocznie, że już budujemy obwodnicę, ale mamy też kilka, dwie co najmniej takie zrealizowane już prawie inwestycje, na które patrzymy niecierpliwie, kiedy zostaną oddane do użytku. Mówię tutaj o obwodnicy Ząbkowic Śląskich, obwodnicy ulicy Kamienieckiej. Mówię też o drugim etapie obwodnicy Nowej Rudy. Wiemy, że tam być może jakieś problemy przesunęły termin oddania tych inwestycji, niemniej jednak prosimy o konkrety.
Witam Państwa. Dotyczy to trzeciego etapu obwodnicy Nowej Rudy, poprawy, nie drugiego. Drugi jest wykonany i po nim już odbywa się ruch od dłuższego czasu. Trzeci etap, okazało się, że niestety na etapie projektowym nie zostały uwzględnione pewne uwarunkowania geologiczne, które występują w okolicy Nowej Rudy. Osuwiska, które się pojawiły przy realizacji, no, muszą być w jakiś sposób inny zabezpieczone niż to projektant nam proponował. Mamy już na to rozwiązanie. Firma, która wykonywała te prace, podejmuje się dalszej realizacji tych zadań i myślimy, że do września te roboty zostaną zakończone. Nie chodzi o samą nawierzchnię, bo tej nawierzchni to tam jest do zrobienia dwieście metrów i to nie jest problem, natomiast problemem jest całe zabezpieczenie tego masywu górotworu, który no niestety przy, przy przecięciu utracił stabilność i, i te naprężenia pierwotne e, uwolniły się i, i cały górotwór zaczyna nam zjeżdżać, więc musimy te zabezpieczenia porobić odpowiednie. Mamy na to pomysł i mamy, mamy wykonawcę, więc myślę, że do końca września zakończymy tę inwestycję i ją oddamy. Co do obwodnicy, co do obejścia ulicy Kamienieckiej w Ząbkowicach, to już jest zgłoszone do odbioru. W tej chwili prace trwają odbiorowe. No niestety zastosowaliśmy tam pierwsze chyba w Polsce słupy super bezpieczne dla sygnalizacji świetlnej, które niestety aż z Norwegii musieliśmy ściągnąć. Takie wymogi nam postawił pan dyrektor, ale mamy chociaż jedne pierwsze, możemy testować teraz, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało.
Inwestycja się troszeczkę przedłużyła z uwagi właśnie na, na to podłączenie do, do drogi krajowej. Te uzgodnienia dość długo trwały, różnego rodzaju pomysły, jak to zrealizować. No w końcu już doszliśmy do efektu. Myślę, że następnym jakby połączeniem tego obejścia tej ulicy Kamienieckiej będzie taki kilometrowy odcinek połączenia do drogi na Ziębice, tak żeby obejście już Ząbkowic jak gdyby od strony dróg wojewódzkich załatwić, tak w cudzysłowie załatwić, i uwolnić ten ruch, który idzie przez miasto i wyprowadzić go poza. Tu trwają znowu konsultacje z kolejarzami, ponieważ oni nam tam stawiają warunki budowy obiektu nad linią kolejową lub pod linią kolejową. Wyniesienie tego na taką wysokość, jak oni by chcieli, czyli na tą skrajnię międzynarodową, to jest pięć piętnaście. Wyniesienie całej konstrukcji do góry powodowałoby ogromne nakłady tam prac ziemnych i, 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 no i praktycznie górę taką, jak, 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 jak jest w Alpach, tak? No, wybudowalibyśmy alpejski kawałek drogi, więc próbujemy zminimalizować te skutki ich pomysłów i zrobić przejazd w poziomie odpowiednio zabezpieczony i to wykonać jak najszybciej. No, zobaczymy, jak będą z nimi te negocjacje trwały.